Biały Kieł, Śpiący Wilk. Od pewnego czasu gazety pełne były wiadomości o zuchwałej ucieczce więźnia z więzienia w San Quentin. Więzień ów miał być straszliwym człowiekiem, urodzony pod nieszczęsną gwiazdą. Źle też został ulepiony rękoma społeczeństwa. Ręce społeczeństwa są szorstkie i bezlitosne. Ten człowiek stał się ich typowym dziełem. Był zwierzęciem, zwierzęciem w ludzkiej skórze. Lecz tak dzikim i okrutnym, że śmiało nazwać je można drapieżnym. W więzieniu San Quentin uznano go za szczególnie niebezpiecznego. Kary nie przełamywały jego natury. Mógł umrzeć od ciosów, walcząc do ostatniej chwili, ale nie był w stanie żyć i poddawać się ciosom. Im bardziej zawzięcie walczył, tym surowiej postępowało z nim społeczeństwo, czego jedynym skutkiem stawała się większa zaciętość walki. Kaftan bezpieczeństwa, głodówka, kije były dla Jima Halla najcięższymi torturami, a przecież te właśnie tortury stosowano wobec niego po kolei. W ten sposób zresztą postępowało z nim w ogóle życie. Od czasu, kiedy był małym chłopcem z najniższego proletariatu San Francisco. Miękką gliną w rękach społeczeństwa, gotową do przyjęcia każdego kształtu. Podczas swego trzeciego pobytu w więzieniu Jim Hall trafił na dozorcę, który był zwierzęciem nie mniej dzikim. Dozorca traktował go nieuczciwie, oczerniał go przed władzami więziennymi, pozbawiał go pomocy pieniężnej. Jednym słowem prześladował na wszelkie sposoby. Różnicę między nimi stanowiło to tylko, że dozorca posiadał rewolwer i pęk kluczy, a Jim Hall gołe ręce i ostre zęby. A przecież z tymi to ostrymi zębami skoczył kiedyś wrogowi do szyi i zagryzł go, jak uczyniłby każdy drapieżny mieszkaniec dżungli. Po tym fakcie przeniesiono Jima Halla do specjalnej celi. Spędził w niej trzy lata. Cela była cała z żelaza. Podłoga, ściany, sufit. Nie opuścił jej ani razu. Ani razu nie zobaczył skrawka nieba lub promienia słońca. Dzień był zmrokiem, noc milczącą ciemnością. Jim Hall mieszkał w żelaznym grobie, pogrzebany żywcem. Nie, nie widywał twarzy ludzkich, nie słyszał nigdy ludzkiego głosu. Kiedy wsuwano mu żywność, warczał jak dzikie zwierzę. Nienawidził wszystkich rzeczy na tej ziemi. Dniami i nocami trawił w sobie swą nienawiść do świata. Tygodniami i miesiącami nie wydał głosu w milczącej ciemności zżerającej własną duszę. Był człowiekiem, a jednocześnie był potworem, najstraszliwszą z form strachu, jaką wyśnić mogła wyobraźnia szaleńca.
I oto pewnej nocy uciekł. Straże twierdziły, że to niemożliwe. A jednak cela była pusta. Na progu zaś leżał trup wartownika. Dwa inne trupy znaczyły drogę więźnia do wyjściowej bramy. Żeby uniknąć hałasu, zabijał gołymi rękami. Uzbrojony w broń pomordowanych straży, niby żywy arsenał pomykał pośród wzgórz, za nim zaś goniła zorganizowana potęga społeczeństwa. Wyznaczono wysoką cenę za jego głowę. Chciwi farmerzy polowali nań z dubeltówkami. Krew więźnia opłacić mogła długi hipoteczne albo nawet wpis syna do szkoły. Uspołecznieni obywatele chwycili za broń i biegli spełnić swój obowiązek. Sfora psów policyjnych węszyła ślady krwawiących nóg zbrodniarza. Psy prawa, płatni stróże publicznego porządku tropili szlak jego ucieczki za pomocą telefonu, telegrafu i pociągów specjalnych. Niekiedy dopadano uciekającego i wtedy obie strony potykały się po bohatersku. Obywatele utyskiwali, czytając sprawozdania przy porannej kawie. Po tych spotkaniach zabitych i rannych transportowano do miast. Braki zaś uzupełniano coraz to nowymi amatorami polowania na człowieka. Nagle Jim Hall znikł. Psy policyjne daremnie szukały zgubionego tropu. Niewinni rolnicy z odległych dolin musieli ni z tego, ni z owego legitymować się uzbrojonym oddziałom. Ślady przejścia Jima Halla odnalezione zostały niespodziewanie w stu różnych miejscach przez chciwych aspirantów do krwawych pieniędzy. W Sierra Vista czytano gazety bardziej z niepokojem niż z zainteresowaniem. Kobiety były przerażone. Sędzia Scott nadrabiał miną i śmiał się, ale nie szczerze, albowiem on właśnie wydał ostatni wyrok na Jima Halla. W przepełnionej sali sądowej wobec wszystkich obecnych Jim Hall oświadczył, że nadejdzie dzień, kiedy zemści się na sędzim, który go skazał. Zresztą tym razem Jim Hall istotnie miał rację, nie popełnił tej zbrodni, za którą go skazano. Wsadzono go na gapę, jak głosił żargon policyjno-złodziejski, to znaczy za przestępstwo, którego nie popełnił. Na podstawie dwóch poprzednich wyroków sędzia Scott skazał go tym razem na pięćdziesiąt lat. Sędzia nie wiedział wielu rzeczy. Nie wiedział przede wszystkim tego, że sam padł ofiarą spisku policyjnego, że świadkowie zostali przekupieni i składali fałszywe zeznania. Oskarżony zaś był niewinny. Jim Hall nie wiedział ze swej strony, że sędzia jest po prostu źle poinformowany. Jim Hall przypuszczał, że sędzia wie o wszystkim, lecz idzie ręka w rękę z policją i świadomie popełnia potworną niesprawiedliwość.
Tak więc, kiedy wyrok pięćdziesięciu lat żywej śmierci został ogłoszony przez sędziego Scotta, Jim Hall, ziejąc nienawiścią do społeczeństwa, które skrzywdziło go okrutnie, wstał i rozszalał się taką wściekłością, że musiało go poskramiać sześciu niebiesko umundurowanych. Dla Jima sędzia Scott był kamieniem węgielnym gmachu niesprawiedliwości i krzywdy. To też na sędziego Scotta cisnął całą falę swego gniewu i groźbę straszliwej zemsty. Jim Hall zstąpił do piekła śmierci za życia, lecz nagle uciekł. O tym wszystkim Biały Kieł nic nie wiedział. Jednakże młoda pani Alice każdej nocy, kiedy mieszkańcy domu udawali się na spoczynek, wstawała i wpuszczała Białego Kła do obszernego holu. Biały Kieł nie był psem pokojowym, więc nie pozwalano mu sypiać w domu, dlatego pani Alice wczesnym rankiem schodziła cichutko na dół i wypuszczała wilka na podwórze. Jednej z takich nocy, kiedy cały dom spał, Biały Kieł obudził się i leżał bardzo cicho. Bardzo też cicho węszył powietrze i odczytywał ukrytą w nim wieść o obecności obcego Boga. Uszy schwytały też szelest ruchów obcego Boga. Biały Kieł nie wybuchnął gniewnym rykiem. Nie leżało to w jego zwyczaju. Obcy Bóg stąpał bardzo ostrożnie, lecz jeszcze ostrożniej posuwał się Biały Kieł, nie mając odzieży, która by tarła o ciało. Tropił po cichu. W puszczy polował przecież na żywe mięso, nieskończenie bardzo lękliwe i czujne, więc znał dobrze korzyść niespodzianego zaskoczenia. Obcy Bóg zatrzymał się przy schodach prowadzących z holu na piętro i nasłuchiwał. Biały Kieł węszył i czekał, nieruchomy jak trup. Schody te prowadziły przecież do ukochanego pana i do tego wszystkiego, co jest mu drogie. Biały Kieł najeżył się, ale czekał. Obcy Bóg wzniósł zwolna jedną nogę. Rozpoczynał wchodzenie na schody. Wtedy Biały Kieł uderzył. Nie rzucił ostrzeżenia, nie poprzedził czynu warknięciem. W górę, prosto w górę podrzucił śmigłe ciało w sus, prosto na grzbiet obcego Boga. Wczepił przednie łapy w ramiona mężczyzny, wpijając równocześnie kły w jego kark. Przylgnął na krótką chwilę, lecz dostateczną, żeby powalić obcego tyłem. Razem runęli na podłogę. Biały Kieł odskoczył precz, lecz kiedy człowiek spróbował wstać, znalazł się znowu na nim, błyskając drapieżnymi kłami. Sierra Vista zbudziła się na alarm. Z holu rozbrzmiewał taki hałas, jakby dwudziestu ludzi toczyło zawziętą bitwę. Zabrzmiały rewolwerowe strzały. Jakiś głos ludzki wrzasnął w przerażeniu. Słychać było ryk zwierzęcy, ponad wszystkim zaś górował brzęk bitego szkła i trzask łamanych mebli.
Lecz wszystko ucichło równie nagle, jak wybuchło. Walka nie trwała dłużej niż trzy minuty. Przerażeni mieszkańcy domu zebrali się u góry schodów. Z dołu, niby ze straszliwego piekła pogrążonego w ciemności, dochodziło teraz tylko lekkie rzężenie, podobne do bulgotania pęcherzyków powietrza poprzez wodę. Od czasu do czasu rzężenie przechodziło w świst, ale i to ucichło wkrótce i zamarło. Wtedy nic już nie brzmiało i z ciemności, prócz ciężkiego oddechu jakiejś istoty, boleśnie walczącej o każdy łyk powietrza. Weedon Scott nacisnął kontakt elektryczny. Schody i hol zajaśniały w świetle. Wtedy obaj z sędzią zeszli ostrożnie, trzymając rewolwery gotowe do strzału. Ale ostrożność była już zbyteczna. Biały Kieł spełnił, co do niego należało. Pośród szczątków rozbitych mebli leżał na boku jakiś człowiek, osłoniwszy głowę ramieniem. Weedon Scott pochylił się, zsunął to ramię i odwrócił do światła twarz tego człowieka. Rozszarpana szyja wskazywała na rodzaj śmierci, jaką poniósł. Jim Hall, wyrzekł sędzia Scott. Ojciec i syn spojrzeli sobie znacząco w oczy. Potem zwrócili się do Białego Kła. On również leżał na boku, oczy miał zamknięte, lecz rzęsy podniosły się nieco w wysiłku spojrzenia ku pochylonym nad nim ludziom. Ogon drgnął lekko, jakby próbował merdać. Weedon Scott pogładził wilka, na co ten ostatni odpowiedział cichym pomrukiem zrozumienia. Ale pomruk był bardzo słaby i zgasł natychmiast. Powieki opadły, ciało zdawało się wiotczeć i rozpłaszczać się na podłodze. Dogorywa, biedaczysko, szepnął pan. Nie pozwolimy na to, upewnił sędzia, śpiesząc do telefonu. Szczerze mówiąc, najwyżej jedna szansa na tysiąc, zdecydował chirurg po półtora godzinnej pracy nad białym kłem. Świt zaglądał w okna i zaćmiewał lampy. Z wyjątkiem dzieci, cała rodzina zebrała się koło chirurga, by usłyszeć diagnozę. Jedna tylna noga złamana, ciągnął. Trzy złamane żebra. Jedno z nich przebiło płuca. Stracił bardzo dużo krwi. Istnieje wielkie prawdopodobieństwo uszkodzeń wewnętrznych. Ktoś musiał na niego skoczyć. Poza tym przeszły przez ciało trzy kule. Jedna szansa na tysiąc to doprawdy wyrok zbyt optymistyczny. Nie wiadomo nawet, czy istnieje jedna na dziesięć tysięcy. Nie wolno mu stracić nawet tej jednej, zawołał sędzia. Nie dbam o koszty. Może potrzebne prześwietlenie? Może cokolwiek innego. Weedon, depeszuj zaraz do San Francisco o przyjazd doktora Nicholsa. Nie znaczy to bynajmniej, że nie ufam panu, panie doktorze. Pan rozumie, ale dla tego zwierzęcia musimy wykorzystać wszystkie możliwości.
Chirurg uśmiechnął się dobrodusznie. Rozumiem, rzecz prosta. Zasługuje, by uczynić dlań wszystko. Powinien być pielęgnowany jak chore dziecko. Proszę nie zapominać, co mówiłem o temperaturze. O dziesiątej przyjdę tu znowu. Starań Białemu Kłu nie brakło. Sędzia Scott chciał wynająć fachową pielęgniarkę, ale panny zaprotestowały i same wzięły się do roboty. I Biały Kieł wygrał tę jedną szansę na dziesięć tysięcy, której odmawiał mu chirurg. Nie znaczy to bynajmniej, że chirurg się mylił. Całe życie operował wątłe ludzkie istoty, dzieci cywilizacji, żyjące od wielu pokoleń pod osłoną komfortu. W porównaniu z Białym Kłem ludzie byli wątli i słabi. Trzymali się życia delikatnym chwytem miękkich palców. Biały Kieł przybył prosto z dzikości, gdzie słaby ginie od razu. Nikt zaś nie doznaje dobrodziejstw osłony ani opieki. Ani w ojcu, ani w matce nie było słabości. Nie było jej również w poprzednich pokoleniach. Żelazny organizm i wrodzona żywotność dzikich zwierząt stała się dziedzictwem Białego Kła. Trzymał się życia każdym włóknem umysłu i ciała, z zawziętością, którą niegdyś posiadało wszystko, co żyje. Uwiązany, zabandażowany i oklejony plastrami. Biały Kieł całe tygodnie przyleżał bez ruchu. Spał długie godziny i wiele śnił. W mózgu przesuwały mu się nieskończone szeregi wizji, wspomnień północy, duchy przeszłości zbudziły się i osaczyły go w gorączce. Raz jeszcze żył w jaskini z matką Kiche. Podpełzał drżący do kolan szarego bobra, żeby mu ofiarować swą wierną poddańczość. Walczył o życie z Liplipem i rozszczekaną zgrają psiaków. Przebiegał znowu milczącą puszczę, polując na żywe mięso podczas miesięcy głodu i raz jeszcze sunął na czele zaprzęgu, czuwając na grzbiecie, rzemie, czując na grzbiecie rzemienny bat Mitsaha lub szarego bobra. I słysząc ich chrapliwe nawoływanie. Ra! Ra! Kiedy zaprzęg trafiał na wąskie przejście i zamykał się niby wachlarz. Przeżył znowu straszliwe dni z pięknym Smithem i wszystkie przebyte walki. Wtedy jęczał i ryczał we śnie, a czuwający ludzie mówili, że śni mu się coś złego. Pewna zmora dokuczała mu szczególnie. Mocno dzwoniące i brzęczące tramwaje elektryczne, które nie wiadomo dlaczego upodobniły się do piskliwych, a ogromnych rysi. Miał wrażenie, że leży za osłoną z krzaków, czyhając na wiewiórkę, która za nic nie chce odejść dość daleko od swego schronienia drzewa. W chwili, gdy zdecydował się skończyć, skoczyć, wiewiórka przemieniała się w elektryczny wóz, groźny i straszliwy, ogromny niby góra, pełen zgrzytów i miotających ogień. To samo działo się w puszczy, kiedy Biały Kieł zaczął wzywać z dalekich błękitów jastrzębia. Jastrząb spadał z góry, ale padając przybierał postać elektrycznego potwora. Czasem znowu napływało wspomnienie klatki pięknego Smitha.
Tak, Biały Kieł siedzi w klatce, wokoło gromadzą się ludzie i wiadomo, że za chwilę rozpocznie się walka. Spogląda na drzwiczki, którymi wpuszczają przeciwnika. Wreszcie drzwiczki otwierają się i wpada znowu tramwaj, rosnący nagle do potężnych rozmiarów. Zdarzało się to po tysiąc razy i za każdym razem strach był równie żywy i silny. Wreszcie nadszedł dzień, kiedy zdjęto ostatni bandaż i ostatni plaster. Był to dzień prawdziwie świąteczny. Zgromadziła się cała Sierra Vista. Pan serca gładził uszy zwierzęcia. Zwierzę zaś odpowiadało miłosnym pomrukiem. Żona pana nazwała białego kła błogosławionym wilkiem. Imię to powitano z entuzjazmem. Próbował wstać, ale po kilku próbach upadł z osłabienia. Leżał tak długo, że mięśnie straciły wszelką sprężystość i siłę. Czuł się zawstydzony swoim niedołęstwem. Jak gdyby nie oddawał w tej chwili bogom tego, co był im winien. Z tego powodu czynił bohaterskie wysiłki wstania i wreszcie istotnie utrzymał się na swych czterech łapach, słaniając się jednak w prawo i lewo. Błogosławiony wilk! Wołały chórem kobiety. Sędzia Scott potoczył po obecnych triumfującym wzrokiem. No, wreszcie przyznałyście same. Ja twierdziłem to od dawna. Żaden pies nie byłby w stanie dokonać czegoś podobnego. To na pewno wilk. Błogosławiony wilk, dodała sędzina. Tak jest, błogosławiony, zgodził się sędzia. I odtąd takie będzie jego imię. Musi na nowo uczyć się chodzić, powiedział chirurg. Najlepiej niech zacznie od razu. Nie będzie go bolało. Weźmy go przed dom. Wzięto go więc przed dom, niosąc niby króla. Cała Sierra Vista stanowiła świtę. Zwierzę było bardzo osłabione. Zrobiło kilka kroków, ale doszedłszy do trawnika, położyło się, żeby chwilę odpocząć. Potem procesja ruszyła dalej i Biały Kieł poczuł, jak nieśmiałe, drobne strumyczki siły budzą mu się w mięśniach w miarę ich używania. Krew zaczęła mocniej krążyć w żyłach. Zbliżono się do stajni. Tutaj przy drzwiach leżała Coli. Wokoło niej zaś baraszkowało w słońcu pół tuzina pulchnych szczeniąt. Biały Kieł spoglądał na to wielce zdumiony. Coli warknęła ostrzegawczo, on zaś postarał się zachować, zachować żądaną odległość. Pan końcem buta popchnął leciutko jednego szczeniaka ku wilkowi. Ten najeżył się podejrzliwie, ale pan zaznaczył natychmiast, że wszystko jest w porządku. Coli, zamknięta w ramionach jednej z kobiet, spoglądała zazdrośnie i ostrzegała warczeniem, że bynajmniej nie wszystko jest w porządku.
Szczenię pełzało przed nosem białego kła, który nastawiał uszy i patrzył ciekawie. Nagle zetknęły się oba nosy, duży zaś poczuł na sobie ciepłe liźnięcie malutkiego języczka. Wtedy język białego kła wysunął się mimo woli i objął pyszczek malca. Oklaski i okrzyki bogów powitały to, co zaszło. Biały Kieł poczuł zmieszanie i popatrzył na nich zdumiony. Potem znowu zawładnęło nim wycieńczenie. Położył się, opuścił uszy i spoglądał na szczenię. Inne mały przypełzły również ku wielkiemu niezadowoleniu coli. Biały Kieł spokojnie i poważnie zezwalał, żeby wdrapały się na jego grzbiet, a stamtąd na ziemię. Z początku pod spojrzeniami bogów czuł się po dawnemu nieco zmieszany i niezdarny. Ale to minęło, kiedy figle i psoty malców potrwały dłużej. Leżał teraz spokojnie, drzemiąc w cieple słońca, a półprzymknięte oczy pełne były cierpliwości. Koniec.